Jeżeli chcemy trwać i chcemy dobrze żyć i nasze życie ma być życiem bezpiecznym i wolnym od zagrożeń, musimy zmierzyć się ze zmianami klimatu, musimy podjąć działania każdy, zaczynając od siebie, od swojej posesji. Zresztą o tym mówi ostatnio raport ONZ. Ja proponuję dwa rozwiązania, które mogą być, są łatwe i będą bardzo efektywne. Pierwsze to produkcja energii elektrycznej w systemie sąsiedzkim, czyli prosumenckość sąsiedzka. Tak jest, że nie każdy ma możliwość wytwarzania energii elektrycznej, w ogóle energii odnawialnej na własnej posesji, a to jest kwestia takiej, a nie innej konfiguracji dachu domu, albo zadrzewienia, albo innych niemożliwości. Ale te techniczne możliwości są po sąsiedzku, u sąsiada, albo na posesji, obiekcie gminy. Zróbmy tak, żeby grupa ludzi, grupa sąsiadów mogła produkować, sprzedawać energię. Wówczas instalacje będą większe. Wczoraj oglądałem w jednej z miejscowości instalację wykonaną przez rolnika. Zajmowała zaledwie 1/10 dachu. Dlaczego? Dlatego, że państwo wymyśliło, że będzie zwracać pieniądze, może inaczej, że doprowadzi do systemu, będzie prowadzić system, w którym tyle, ile ktoś wytworzy energii, tyle ma konsumować. A więc 0,9 powierzchni dachu, który mógłby pracować, dawać energię odnawialną, pozostało wolne. Z takimi rzeczami trzeba skończyć. Kolejna sprawa. Jeżeli zachowujemy się prośrodowiskowo, to miejmy z tego korzyść, bonus. Proszę sobie wyobrazić, że w programie Czyste Powietrze, którym chlubi się rząd, osoby, które zarabiają na poziomie średnim, dwoje młodych ludzi w średnim wieku, czy nawet mających emerytury na poziomie średnim, dostaną minimalną dotację, gdzie wartość dotacji może sięgnąć około 50 tysięcy złotych. Minimalną, to znaczy kilkanaście procent. A jeżeli zarabiają lepiej, powyżej 128 tysięcy złotych, to nie są przecież rzadkości, w ogóle nic nie dostaną. Proponuję absolutnie zmienić te niesprawiedliwe rozwiązania również w taki sposób, aby na przykład, jeżeli ktoś zdecydował się, że ma energię fotowoltaiczną, czyli produkuje, wytwarza coś zgodnego z wymogami środowiska i potrzebą chwili, ma z tego powodu bonus, gromadzi wodę, czy w zbiornikach, czy poprzez mikroretencję, ma z tego powodu bonus. Można również sobie wyobrazić poszerzenie tych bonusów na gminy, na przykład od zazielenienia powierzchni, ale również zazielenienia domów. Ściany na przykład pokryte winobluszczem, dachy pokryte zielenią, to przeciwdziała przegrzewaniu się miasta. A więc możliwość rozwijania tej koncepcji jest olbrzymia. Bonusu za troskę o środowisko.